W najważniejsze chrześcijańskie święto, Wielkanoc, pozdrawiam tutaj z cmentarza. Ta nietypowa sceneria jest po to, żeby nam uświadomić przede wszystkim dwie rzeczy, że zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa jest skuteczne dla nas, te wszystkie groby kiedyś się otworzą i wyjdą z nich żywi ludzie, ale też po to, żeby uświadomić nam, że zmartwychwstanie jest dla tych, którzy są w grobach, to znaczy dla tych, którzy umarli, dla tych, którzy doświadczyli śmierci. Wiemy, że Jezus był 3 dni w grobie, to znaczy na moment przed tym, kiedy ciało ludzkie zaczyna się rozkładać, poczekał, aż śmierć dotrze do każdego zakątka jego ciała. Zmartwychwstanie to jest ta moc, która dociera do tego miejsca, dokąd dotarła również śmierć. To jest pocieszająca wiadomość dla wszystkich naszych bliskich zmarłych, ponieważ możemy być pewni, że ten, kto umarł, powstanie do życia. To jest dobra wiadomość dla nas, przed którymi jest jeszcze śmierć, że dla nas również będzie zmartwychwstanie, ale to jest też dobra wiadomość dla nas w każdym rodzaju śmierci, jakiego doświadczamy. Czasami może to być jedno słowo. Jedno słowo za dużo, które trafia akurat w mój czuły punkt i może zostać uśmiercone zaufanie do drugiego człowieka, może zostać uśmiercona nadzieja albo radość. Jedno słowo czasami, ale doświadczamy również śmierci w samotności, w różnych zranieniach, w odrzuceniu przez innych ludzi, w niezrozumieniu, kiedy nie możemy przebaczyć. Do każdego z tych miejsc, do każdego rodzaju śmierci jest zmartwychwstanie, moc zmartwychwstania Chrystusa. Również do najczarniejszej śmierci. Najczarniejsza ze wszystkich śmierci to jest odrzucenie Boga. Chrystus doświadczył śmierci w całym swoim ciele. Śmierć dotarła wszędzie, a On w swojej śmierci dotarł również do piekła. Dlatego moc zmartwychwstania to jest pokonanie nie tylko śmierci, ale również piekła, diabła, różnych naszych demonów, również naszego grzechu, również odrzucenia Boga. To jest pierwsza sprawa w to największe święto. Moc zmartwychwstania jest skuteczna dla każdego rodzaju śmierci. Jest tych spraw właściwie dzisiaj wiele, bo świętowaliśmy w nocy ogień, słowo, wodę i Eucharystię.
Niektóre z tych spraw będą się pojawiały jeszcze w oktawie, będą nam przypominać, że właśnie trwa to samo święto, oktawa, że możemy to świętować. Ja chcę dzisiaj powiedzieć jeszcze tylko o jednej rzeczy. Jeśli Chrystus zmartwychwstał, to oznacza, że On żyje, że jest żywy. A jeśli jest żywy, to ja mogę Go spotkać, mogę mieć kontakt z Nim. I to nie jest ważne, że nie mogę Go widzieć. Mojego ucha też nie mogę zobaczyć, ale dokładnie wiem, że ono tam jest. Nikt z nas nie potrafi widzieć swojego ucha, ale może wiedzieć, że ono tam jest. No może pan Van Gogh w pewnym momencie swojego życia mógł zobaczyć swoje ucho, ale w normalnych warunkach wystarcza nam to, że o nim wiemy. Jezus Chrystus jest żywy, chociaż nie mogę Go widzieć, poprzez wiarę mogę wiedzieć, że On jest i Jego ucho jest dokładnie tak samo realne jak moje ucho, chociaż dokładnie tak samo nie mogę Go zobaczyć. Ale ponieważ wierzę, że On żyje, to ja mogę do tego ucha, do ucha Jezusa Chrystusa mówić, opowiadać Mu, mogę mieć z Nim kontakt. Zmartwychwstanie oznacza, że Jezus Chrystus zmartwychwstał. I cała oktawa właściwie będzie nas uczyć o tym, jak mogę wiedzieć, że Jezus żyje, nawet jeśli nie mogę tego widzieć.